Mi Dios les bendiga a todos mis hermanos, mis hermanas y a todas las personas que nos escuchan o que me escuchan en este momento.
Niech Bóg was błogosławi, wszyscy moi bracia i siostry i osoby, które mnie słuchają. W tym momencie będziemy dzisiaj rozmyślać, mówić o naszym Panie Jezusie Chrystusie.
Vamos a hacer hoy nuestra reflexión, a hablar de nuestro Señor Jesucristo. Vamos a seguir con San Mateo
Śledzimy dalej Ewangelię Mateusza, rozdział 21.
21. Seguiremos reflexionando porque es que aquí en el libro de San Mateo o en el Evangelio de San Mateo hay tanta riqueza doctrinal, tantas cosas que el Señor Jesucristo le enseñaba al pueblo, a sus apóstoles y discípulos, tantas parábolas, tantos misterios escondidos el Señor a través de las figuras y las ilustraciones que le enseñaba a toda la gente.
Rozmyślamy tutaj nad tą księgą, ponieważ Ewangelia Mateusza jest pełna bogactwa doktrynalnego, tyle rzeczy, które Jezus Chrystus nauczał swoich apostołów, uczniów, lud Izraela, tyle podobieństw, parabol, tyle ukrytych tajemnic, które Bóg nauczał poprzez figury, ilustracje czy symbole.
Entonces, por eso he detenido bastante en Mateo.
Dlatego tutaj zatrzymałam się na tej Ewangelii Świętego Mateusza.
Y hoy vamos aquí a leer en Mateo 21, repito, del verso 33 al 44, vamos a estar meditando en el Señor.
Ewangelia Mateusza, powtarzam, rozdział 21 od wersu 33 do 45.
Y dice así la palabra del Señor, dice, oíd otra parábola entre todas las parábolas que el Señor le hablaba a la gente, porque el Señor enseñaba su doctrina o su evangelio era a través de parábolas, a través de metáforas, a través de símbolos, de ilustraciones, de figuras.
I tak mówi, 33. Innego podobieństwa wysłuchajcie. Tyle podobieństw opowiadał Jezus Chrystus, w ten sposób nauczał w swojej Ewangelii poprzez metafory, symbole, ilustracje, parabole, podobieństwa, ale tylko rozumieli ci, którzy otwarli swoje serce dla Boga, ci, którzy byli uważni, słuchali Jego doktryny, rzeczywiście chcieli uwierzyć w Pana.
De tal manera que solamente entendían y comprendían aquellos que disponían su corazón para Dios, aquellos que estaban atentos a aprender su doctrina, que realmente estaban atentos a creer en el Señor. Entonces ellos eran los únicos que entendían la forma de hablar del Señor.
Oni jedynie zrozumieli tą formę, w jakiej mówił Pan.
Por eso el Señor aquí les dice, les voy a dar otra parábola.
Dlatego tu mówi, innego podobieństwa wysłuchajcie.
Hubo un hombre, dice, padre de familia, el cual plantó una viña, la cercó de vallado, cavó en ella un lagar, edificó una torre y la arrendó a unos labradores y se fue lejos.
Był pewien gospodarz, który zasadził winnicę, ogrodził ją płotem, wykopał w nią prasę i zbudował wieżę i wydzierżawił ją wieśniakom i odjechał.
Pero este padre de familia, ¿quién sería?
Ale ten gospodarz, kim on był?
Yo pienso que estaba hablando era de nuestro Dios.
Ja myślę, że tutaj mówi o naszym Bogu.
Este padre de familia era nuestro Dios.
Ten gospodarz to był nasz Bóg i mówi, że zasadził winnicę.
Y dice que plantó una viña. Cuando dice que plantó una viña, es su pueblo Israel.
Kiedy mówi, że zasadził winnicę, to był jego lud Izraela.
Cuando él formó su pueblo Israel en Egipto y a través de Moisés sacó al pueblo de Israel, los llevó caminando hasta el desierto.
Kiedy tam w Egipcie uformował go i przez Mojżesza wyciągnął, wyprowadził lud Izraela z Egiptu i aż oni przeszli przez morze i dotarli na pustynię.
Ellos atravesaron el mar y llegaron al desierto, y allí Moisés duró con este pueblo 40 años, gobernándolo, enseñando los mandamientos, enseñando toda la doctrina del Señor.
I tam Mojżesz żył z nimi na pustyni 40 lat, nauczając ich przykazań, kierując nimi i nauczając doktrynę Pana.
Esa es la viña, esa es la viña que plantó este padre De familia.
To jest ta
Y dice que la cercó y que le hizo un lagar y que edificó una torre, y dice que la arrendó y se fue lejos.
winnica. I mówi, że ogrodził ją płotem, wykopał w nią prasę i zbudował wieżę i wydzierżawił ją i odjechał.
Cuando dice que la arrendó a labradores y se fue lejos, dando a entender el Señor que entregó su pueblo a un hombre, a Moisés el profeta, y también a Aarón como sumo sacerdote, y otros personajes que eran los sacerdotes y los que ministraban.
Kiedy mówi tu wydzierżawił ją wieśniakom i odjechał, oznacza tu, że zostawił swój lud Mojżeszowi, Aaronowi i innym arcykapłanom, kapłanom.
Entonces ahí vemos ya esta metáfora, esta parábola un poquito ya entendible.
I tutaj widzimy tą metaforę, czy to podobieństwo tutaj bardziej zrozumiale.
Así que en el verso 34 dice que cuando este padre de familia dice, y cuando se acercó el tiempo de los frutos, envió el padre de familia a sus siervos a los labradores para que recibieran sus frutos.
34 mówi: a gdy nastał czas winobrania, posłał sługi swoje do wieśniaków, aby odebrali jego owoce.
Entonces aquí esos siervos, ya sabemos que esos siervos eran los profetas.
Więc tutaj te sługi, wiemy, że te sługi to byli prorocy.
Cuando ya el Señor quería que el pueblo tuviera buenos frutos, porque después de estar 40 años con Moisés, él enseñándole la palabra de Dios, ya era hora de que ellos dieran buenos frutos, hubiesen aprendido el mandamiento, hubiesen comenzado a vivir una vida santa, una vida recta, perfecta delante de Dios, a través de Moisés y los mandamientos que Dios le había dado a él.
Kiedy Pan chciał, żeby lud Izraela wydał dobre owoce, ponieważ kiedy byli 40 lat z Mojżeszem tam na pustyni, Bóg chciał, żeby wydawali dobre owoce. Myślał, że nauczyli się przykazań, że wykonywali je i żyli dobrze przed oczami Boga.
Entonces esos eran los frutos que Dios quería recoger de esta viña.
Więc to były te owoce, które Bóg chciał zebrać od tej winnicy.
Entonces dice que envió a esos labradores para recibir los frutos.
Mówi, że
Y en el 35 dice, mas los labradores, tomando a los siervos, a unos golpearon, a otro mataron y a otro apedrearon.
i 35, ale wieśniacy pojmali sługi jego, jednego zbili, drugiego zabili, a trzeciego ukamieniowali.
Es decir, que esta gente, en vez de tomar bien a los profetas de Dios, a los que les enseñaban la palabra de Dios, los amonestaban, ellos lo que hacían, se convertían era en enemigos de aquellos que predicaban y les enseñaban que tenían que corregirse y que tenían que andar bien correctamente delante del Señor.
Czyli ci ludzie zamiast przyjąć proroków Boga, tych, którzy nauczali, upominali, mówili, żeby się upamiętali, oni przekształcili się w ich wrogów. Ci prorocy ich poprawiali, upominali to, co robili.
Eso fue lo que hicieron. Entonces ahí cuenta que los golpearon, los mataron y apedrearon.
Ale tutaj mówi zbili, drugiego zabili, trzeciego ukamieniowali.
Esto es una forma figurativa.
Tutaj mówi też również używając figur.
El Señor está contando esta historia.
Jezus opowiada tą historię używając figur.
En el verso 36 dice que envió de nuevo otros siervos, más que los primeros, e hicieron con ellos de la misma manera.
W wersie 36 mówi, znowu posłał inne sługi, w większej liczbie niż za pierwszym razem, ale im uczynili to samo.
Yo les estaba diciendo a ustedes que después de Moisés, Dios puso a Josué, luego puso los jueces.
Ja wam mówiłam, że później po Mojżeszu Bóg postawił Jozuego, później sędziów, później przybył Samuel, królowie, żeby rządzili ludem Izraela, czyli tą winnicą, którą Pan gospodarz tutaj posadził.
Después de jueces que vino Samuel, luego vinieron los reyes a gobernar al pueblo de Israel en esa viña que ese padre de familia había hecho, había construido. Y el Señor mandaba a sus profetas para amonestarlos que se arrepintieran de su pecado.
Posłał swoich proroków, żeby ich napominali, żeby się przestali grzeszyć, tylko oni nie słuchali tych proroków, wręcz przeciwnie, ich zabili.
Ellos no obedecían, sino que los perseguían, a los profetas les daban muerte. Y así sucesivamente hacían con todos los profetas que Dios enviaba. Por eso dice que el Señor Ya cansado de enviar a tantos mensajeros para que estos trabajadores, estos labradores de esta viña hicieran las cosas bien.
Dlatego mówi, Tutaj Pan zmęczył się wysyłaniem tylu proroków, żeby ci wieśniacy, którzy pracowali w winnicy, dobrze czynili.
El Señor, por último, este padre de familia dice, finalmente les envió su hijo. Y él decía, tendrán respeto a mi hijo.
I mówi 37, a w końcu posłał do nich syna swego, mówiąc, uszanują syna mego.
Mas los labradores, cuando vieron al hijo, dijeron entre sí, este es el heredero.
Ale gdy wieśniacy ujrzeli syna, mówili między sobą, to jest dziedzic, nuże zabijmy go, a posiądziemy dziedzictwo jego.
Venid, matémosle y apoderémonos de su heredad. Pues entonces aquí vemos cómo el padre de familia, pensando que ellos iban a tener respeto de su hijo y que a él sí lo iban a escuchar, pues no fue así, porque ahí por el contrario dice, venid, matémosle y bueno, y le quitamos la heredad.
Więc tutaj widzimy, jak ten gospodarz, myśląc, że oni będą szanować swojego syna i będą go słuchać, tak niestety się nie stało. Przeciwnie, mówią, zabijmy go i posiądźmy dziedzictwo jego.
Y en el verso 39 dice, y tomándole le echaron fuera de la viña y le mataron.
I 39, i pochwycili go, wyrzucili poza winnicę i zabili.
Más claro para entender, no podemos más, porque aquí vemos cómo cuando nuestro Padre, nuestro Dios, después de haber enviado a los profetas, mandó por último al Señor Jesucristo.
Tutaj już jest to bardzo jasne, ponieważ widzimy tutaj, jak nasz Ojciec, nasz Bóg, później, kiedy wysłał tyle proroków, wysłał na końcu Jezusa Chrystusa.
Y el Señor Jesucristo comenzó a predicar su evangelio verdadero y a decirle a toda la gente que se arrepintiera porque el reino de los cielos se había acercado.
I Pan Jezus Chrystus zaczął głosić prawdziwą Ewangelię i tym ludziom mówią, żeby się upamiętali, ponieważ Królestwo Niebios jest blisko.
Y él, hablándoles de su evangelio, entonces nosotros ya sabemos qué fue lo que aconteció, porque todos aquellos labradores malvados lo que hicieron fue llevar al Señor Jesucristo a la cruz del Calvario para darle muerte.
Mówił o swojej Ewangelii. Już wiemy to, co się zdarzyło, ponieważ wszyscy ci wieśniacy czy pracownicy, oni zabili
Entonces, esta parábola pues está hablando tan claro.
tam na Krzyżu Kalwaryjskim Jezusa Chrystusa. Więc tu tak to podobieństwo jest bardzo jasne.
Y en el verso 40 dice, cuando venga el Señor Jesús, después de que les da esta parábola a los oyentes que en ese momento estaban sus discípulos, este pueblo que también había muchos fariseos y sus enemigos escuchándolo.
I w wersie 40 mówi, gdy więc przyjdzie, kiedy później Jezus Chrystus mówi o tej paraboli tamtym, którzy go słuchali, faryzeusze, uczniowie, również jego wrogowie i inni ludzie, mówi w wersie 40 Pan: gdy więc przyjdzie Pan winnicy, co uczyni owym wieśniakom?
Y en el verso 40 les dice el Señor Jesús, cuando venga pues el Señor de la viña, el dueño de la viña, ese hombre padre de familia, ¿qué hará a aquellos labradores? Entonces él les preguntó, ¿qué será lo que les hace a esos labradores?
Więc on im się zapytał się ich, co uczyni owym wieśniakom?
Y ellos entonces le dijeron, a los malos destruirá sin misericordia y arrendará su viña a otros labradores que le paguen el fruto a su tiempo.
Mówią mu, wytrąci sromotnie z tych złoczyńców bez litości, a winnicę wydzierżawi innym wieśniakom, którzy mu we właściwym czasie będą oddawać owoce.
Entonces el Señor Jesús les dice, nunca leísteis en las Escrituras: la piedra que desecharon los edificadores ha venido a ser cabeza del ángulo.
Rzecze im Jezus, czy nie czytaliście nigdy w pismach? Kamień, który odrzucili budowniczowie, stał się kamieniem węgielnym.
El Señor ha hecho esto y es cosa maravillosa a nuestros ojos.
Pan to sprawił i to jest cudowne w oczach naszych.
El Señor les recordaba a ellos esta lectura en Salmos,
Pan tutaj przypominał im tą lekturę w psalmach,
que si ellos Habían leído, que ellos habían desechado esa piedra principal que Dios había puesto, que era la cabeza del ángulo.
Oni nigdy tego nie czytali. Oni odrzucili ten kamień węgielny, który Bóg postawił.
Entonces el Señor les dice, ustedes nunca leyeron y si lo leyeron nunca lo entendieron.
Więc Pan im mówi, nigdy nie czytaliście i jak czytaliście, to nigdy tego nie zrozumieliście.
En el verso 43 les dice, por tanto os digo que el reino de Dios será quitado de vosotros, les está diciendo a todos los oyentes que en ese momento pues eran judíos.
Dlatego wam mówię, dlatego powiadam wam, że Królestwo Boże zostanie wam zabrane. Tym wszystkim, którzy go słuchali, oni byli Żydami.
Todos eran judíos los oyentes. Fariseos, el pueblo, todos los discípulos, todos eran judíos.
Słuchacze w tamtych czasach, faryzeusze, uczniowie, lud, wszyscy byli Żydami.
Y les dice el Señor, el reino de Dios será quitado de vosotros y será dado a gente que produzca los frutos de él.
Królestwo Boże zostanie wam zabrane, a dane narodowi, który będzie wydawał jego owoce.
Gloria a nuestro Dios, que el Señor entregó su viña y entregó el reino del Señor, se lo entregó a los gentiles.
Chwała naszemu Bogu. Pan tutaj oddał swoją winnicę i Królestwo Boże nam, poganom.
Entre los gentiles nosotros estamos.
Pomiędzy poganami my jesteśmy.
Así que nosotros hoy estamos disfrutando de estas bendiciones y pertenecemos a esta viña que el Señor, que ese padre de familia plantó y que las estuvo cuidando todo el tiempo.
Tak więc my dzisiaj cieszymy się tym błogosławieństwem i uczestniczymy w tej winnicy, należymy do tej winnicy, którą zasadził ten gospodarz i tam cały czas się nią opiekował.
Y dice el Señor que esa gente sí iba a dar frutos.
I mówi Pan, że ci ludzie będą wydawać owoce, dlatego my musimy wydawać dobre owoce.
Por eso es que nosotros tenemos que dar buenos frutos, ya que Dios nos ha dado esta oportunidad maravillosa de pertenecer a su viña, de pertenecer a su pueblo, de estar disfrutando del reino de Dios, del reino de los cielos, disfrutando de la presencia del Señor, ya que nosotros estamos aquí en la presencia del Señor como escogidos, como llamados.
Już Bóg nam dał tą piękną szansę, żeby uczestniczyć w Jego ludzie, tej winnicy, żeby cieszyć się Królestwem Bożym, cieszyć się obecnością Pana. Już my jesteśmy tutaj w obecności Pana, Jego wybrani, więc musimy tutaj wykorzystać tą szansę i dać owoce dla naszego Boga, wypełnić przykazania, czynić Jego wolę, zadowolić Go i chwalić Jego imię.
Entonces nosotros debemos sí aprovechar y darle frutos a nuestro Dios, cumplir los mandamientos de Él, hacer su voluntad, agradarle y alabar su nombre y glorificarle. Eso es lo que nosotros debemos hacer, porque el Señor le quitó esta bendición a los judíos en ese tiempo para entregarla a los gentiles, que somos nosotros.
To jest to, co musimy robić, ponieważ Pan zabrał to błogosławieństwo Żydom w tamtym czasie, żeby oddać poganom, którymi jesteśmy my.
Y somos la gente que en diferentes naciones o en diferentes lugares del mundo se han de convertir al Señor.
Jesteśmy ludźmi z różnych narodów, z różnych miejsc świata, którzy nawrócili się do Pana.
Ellos son los que van a estar disfrutando del reino de Dios junto con nosotros.
Oni są tymi, którzy będą cieszyć się Królestwem Bożym razem z nami, więc chwała Bogu.
Así que gloria al Señor. Y el Señor aquí por último, aquí en el verso 44 les dice, el que cayere sobre esta piedra, dando a entender que esa piedra es Cristo Jesús como piedra angular.
I Pan tutaj mówi, 44 wers mówi im, i kto by upadł na ten kamień, czyli ten kamień jest Jezus Chrystus jako ten kamień węgielny, i kto by upadł na ten kamień, roztrzaska się, a na kogo by on upadł, zmiażdży go.
Dice, y el que cayere sobre esta piedra será quebrantado. Sobre quien ella cayere le desmenuzará. Es decir, que cualquier hombre o mujer en el mundo, quien quiera que sea, que venga en contra del Señor a rechazar, a La obra del Señor Jesucristo, a menospreciar, a no creer en el Señor Jesucristo, a echar abajo la doctrina, a echar abajo su personalidad, que como Él es el camino, el único que nos lleva a vida eterna.
Czyli ktokolwiek, mężczyzna czy kobieta na świecie, ktokolwiek, który przyjdzie przeciwko Panu, odrzucić go, umniejszać dzieło Jezusa Chrystusa, nie wierzyć w Jezusa Chrystusa, poniżać, lekceważyć doktryny, poniżać jego osobowość jako jedyną drogę, która prowadzi do wieczności, jedyna droga, którą my możemy kroczyć, żeby osiągnąć życie wieczne.
Es el único camino por el cual nosotros podemos ser salvos y tener la vida eterna. Entonces, cualquier persona que lo menosprecie, que dice que se va a destruir a sí mismo, porque el Señor es el único, la única verdad, el único camino que nos lleva a la vida eterna.
Jakakolwiek osoba, która będzie nie szanowała Jezusa Chrystusa, będzie zmiażdżona, ponieważ Jezus Chrystus jest jedyną drogą, która prowadzi do wieczności.
Por eso el Señor, entonces aquí dice que cuando los principales sacerdotes y los fariseos escucharon, ellos entendieron que el Señor Jesucristo estaba hablando era de ellos.
Dlatego tutaj mówi, gdy arcykapłani i faryzeusze wysłuchali Jego podobieństw, zrozumieli, że o nich mówi.
Y se enfurecieron, lógicamente, se enfurecieron contra el Señor, solamente que en ese momento no hicieron nada contra Dios, contra el Señor, porque había mucha gente.
I oczywiście wściekli się logicznie przeciwko Panu, tylko w tym momencie nic nie zrobili przeciwko Panu, ponieważ było wiele ludzi tam obecnych, ale oni tak zrozumieli to podobieństwo o tym gospodarzu.
Pero ellos sí entendieron y comprendieron esta parábola de este hombre padre de familia. Y nosotros hoy, que el Señor nos enseñe su doctrina, su palabra, pues nos ha dado ese entendimiento para nosotros poder entender esta doctrina maravillosa.
I my dzisiaj, Pan nas naucza swojej doktryny, swojego słowa, dał nam to zrozumienie, żebyśmy mogli zrozumieć tą piękną doktrynę i najpiękniejsze jest i najważniejsze, że my możemy aktuować, możemy wydawać dobre owoce i wypełnić tą doktrynę, żeby Bóg się na nas nie skarżył.
Y lo más bonito, lo más importante es que nosotros podamos cumplir, podamos actuar y podamos dar buenos frutos a nuestro Dios para que Él no tenga ninguna queja de nosotros. Así que le damos la honra y la gloria al Señor por Él habernos llamado para su reino y tenernos aquí en su presencia y respaldarnos en todo aquello que nosotros estamos haciendo por el Señor y tenemos el respaldo de nuestro Dios.
Więc chwalimy Go i czcimy, że nas zawołał do swojego Królestwa Niebieskiego i tutaj ma w swojej obecności nas i wspiera nas, wszystkich tych, którzy czynią wolę Bożą.
Así que Dios los bendiga y que ustedes también, los que escuchan, los que todavía no han tenido la oportunidad de ir a la iglesia, que también ustedes sean parte de este pueblo, de esta gente, de esta viña, que sean parte de estas personas que el Señor quiere que den buenos frutos para la vida eterna.
Więc niech Bóg was błogosławi i wy również, ci, którzy słuchacie, jeszcze nie mieliście szansy pójścia do kościoła, żebyście również byli częścią tego ludu, tych ludzi, tej winnicy, tych osobowości, które Bóg chce, żeby wydawali dobre owoce dla życia wiecznego.
Que ustedes también disfruten y que Dios los bendiga y esté la mano del Señor con ustedes siempre en todo.
Żebyście wy również cieszyli się tym i byli w rękach Boga i byli wspierani zawsze we wszystkim.
Así que vamos a estar orando y vamos a estar dándole gracias a nuestro Dios por su enseñanza maravillosa de esta viña maravillosa que es la iglesia de nuestro Señor Jesucristo.
Pomódlmy się do naszego Boga za swoją piękną naukę o tej pięknej winnicy, którą jest Kościół naszego Pana Jezusa Chrystusa.
Bendito Dios Todopoderoso, gracias Padre Santo por tu amor, tu misericordia, por tu verdad.
Błogosławiony Ojcze Wszechmogący, dziękuję Ci, Ojcze Święty, za Twoją miłość i litość, za Twoją prawdę, ponieważ Ty nas uczysz każdego dnia, dajesz nam inteligencję, wiedzę
Gracias porque tú nos enseñas cada día, nos estás dando inteligencia, nos estás dando sabiduría, conocimiento de tu verdad, de tu doctrina.
o Twojej prawdzie, o Twojej doktrynie.
Tú, Señor, estás permitiendo que nosotros comprendamos los escritos de tu palabra para ponerlos Práctica.
Ty, Panie, pozwalasz, żebyśmy zrozumieli Twoje pisma, żebyśmy mogli wykonywać je w praktyce.
Gracias, Señor, por tu amor, por tu misericordia.
Dziękuję za Twoją miłość i litość.
Te pido, Padre, en este momento que tú extiendas tu mano misericordiosa, tu mano poderosa, tu mano amorosa, sobre todas las personas, hombres, mujeres, o niños o ancianos que necesitan de ti.
Proszę Cię, Ojcze, w tym momencie, żebyś wyciągnął Twoją litościwą rękę, wszechmogącą, kochającą, na wszystkie osoby, kobiety, mężczyzn, dzieci, starszych, którzy potrzebują Ciebie.
Los unos están enfermos, otros tienen enfermedades incurables, otros están hospitalizados, otros en sus casas, en su cama, gravemente enfermos, otros están atados por espíritus malos, por brujerías, por hechicerías, por maldiciones.
Jedni są chorzy, inni mają nieuleczalne choroby, inni są w szpitalach, inni są leżą w łóżkach ciężko chorzy, inni są w domach, dręczeni przez złe duchy, czary, magię.
Señor, todas estas personas necesitan de ti.
Te wszystkie osoby potrzebują Ciebie.
Tu mano poderosa sea con ellos, sanándoles, libertándoles, desencadenándolos, rompiendo ataduras y ligaduras malignas, destruyendo todo mal y bendiciendo a cada uno, Padre Santo.
Ulecz je, wyzwól, przerwij te wszystkie więzy i kajdany złe, niszcząc wszystko, co złe.
También, Señor, extiende tu mano poderosa y bendice y provee los alimentos, porque hay mucha gente, Señor, que por esta situación que estamos viviendo de este virus, hay mucha gente que está sufriendo, aguantando hambre porque no tienen dinero para comprar comida.
Również wyciągnij swoją dłoń i wyciągnij i swoją rękę i daj ludziom to, co potrzebują, ponieważ poprzez tą sytuację, ten wirus, wiele ludzi cierpi,
Están sufriendo muchas necesidades, Señor. Extiende tu mano, Señor, y suple las necesidades a cada uno.
cierpi, nie mają pożywienia, są głodni. Daj im to, co potrzebują.
No los abandones, no dejes a ninguno, mi Señor.
Nie odchodź od nich.
Tu mano misericordiosa con ellos, Padre bendito.
Niech Twoja litościwa ręka zawsze z nimi będzie.
Gracias, mi Padre. Todo esto te lo pido, Señor, en el nombre glorioso de Jesucristo, tu Hijo amado.
Dziękuję Ci, Ojcze. To wszystko proszę Cię w imieniu chwalebnym Twojego Syna Jezusa Chrystusa.
Bendice a cada uno. Gracias, mi Señor.
Dziękuję Ci, mój Panie.
Vamos a cantar al Señor ese coro 75 que dice, orando a mi Señor.
Zaśpiewajmy 75, ten kor 75.
Gracias le damos a nuestro Dios en el nombre de Cristo Jesús.
Dziękujemy naszemu Bogu w imieniu Jezusa Chrystusa.
Orando, orando, orando a mi Señor. Siempre estamos orando por el Consolador. Orando a mi Señor, Él oirá y dones celestiales nos concederá. Orando, orando, orando a mi Señor. Siempre estamos orando por el Consolador. Orando a mi Señor, Él oirá y dones celestiales nos concederá.
Chwała Tobie, Panie.
Gracias a nuestro Dios.
Dziękujemy naszemu Bogu.
Que mi Dios me los bendiga.
Niech Bóg Was błogosławi.
Les mando muchos abrazos y un saludo muy especial.
Pozdrawiam Was, ściskam.
Que Dios me los bendiga a todos.
Niech Bóg Was błogosławi.
Gracias y hasta pronto.
Dziękuję.